Po nagłej śmierci Barbary Sienkiewicz w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku los jej osieroconych dziesięcioletnich bliźniąt Ani i Piotrusia stał się przedmiotem szerokiego zainteresowania i troski. Dzieci, które niespodziewanie straciły matkę, początkowo trafiły do placówki opiekuńczej, co było naturalną konsekwencją braku natychmiast dostępnych formalnych opiekunów. Sytuację komplikował fakt, że aktorka nie pozostawiła testamentu, który w sposób jednoznaczny regulowałby opiekę nad dziećmi. Jednakże po okresie niepewności sprawa opieki nad nimi znalazła ostateczne i co najważniejsze pomyślne rozwiązanie. Sąd po rozpatrzeniu wszystkich okoliczności powierzył pieczę nad rodzeństwem osobie, którą aktorka, jak się okazało, wskazała jeszcze za życia jako swojego pełnomocnika prawnego, mającego zadbać o ich przyszłość. Tożsamość nowego opiekuna pozostaje niejawna, co jest świadomą decyzją mającą na celu ochronę prywatności dzieci przed dalszym medialnym zainteresowaniem i zapewnienie im spokoju w trudnym czasie. Barbara Sienkiewicz była postacią znaną w polskim środowisku artystycznym, choć być może nie z pierwszych stron gazet przed okresem, gdy jej życie prywatne stało się tematem publicznym. Przez lata swojej kariery zawodowej realizowała się przede wszystkim jako aktorka teatralna, występując na deskach warszawskich scen, takich jak Teatr Nowy, Teatr Lalka czy Teatr Komedia. Jej talent objawiał się również w pracy dubbingowej, gdzie użyczała głosu postaciom w bajkach i filmach animowanych, docierając tym samym do młodszej publiczności. Prowadziła życie raczej skromne, z dala od zgiełku show biznesu i medialnego rozgłosu, skupiając się na swojej pasji scenicznej i artystycznej ekspres- ekspresji. Dopiero decyzja o późnym macierzyństwie rzuciła na jej osobę snop światła mediów. W dwa tysiące piętnastym roku w wieku sześćdziesięciu lat Barbara Sienkiewicz urodziła bliźnięta Anię i Piotrusia. Wydarzenie to stało się ogólnopolską sensacją, wywołując żywą dyskusję publiczną i przynosząc jej miano najstarszej matki w Polsce. Podnoszono kwestie etyczne, granice wieku dla rodzicielstwa, a także wyzwania związane z samotnym macierzyństwem w późnym wieku. Historia Sienkiewicz poruszyła wielu Polaków, skłaniając do refleksji nad tymi złożonymi tematami społecznymi i indywidualnymi wyborami życiowymi. Sama aktorka świadomie wybrała samotną opiekę nad dziećmi, co dodatkowo potęgowało zainteresowanie jej osobą. Barbara Sienkiewicz podjęła się samotnego wychowania swoich dzieci z ogromnym poświęceniem. Pomimo wieku i, jak donoszono, ograniczonych środków finansowych, z oddaniem troszczyła się o Anię i Piotrusia, starając się zapewnić im ciepły, stabilny i bezpieczny dom. W nielicznych rozmowach z mediami podkreślała, że dzieci są dla niej największym szczęściem, źródłem radości i sensem życia, a ich dobrostan był jej absolutnym priorytetem. Zmagała się z codziennymi wyzwaniami, jakie niesie ze sobą samodzielne rodzicielstwo, dając z siebie wszystko, by jej pociechom niczego nie brakowało pod względem miłości, opieki i możliwości rozwoju. Niestety, siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku życie rodziny Sienkiewicz uległo dramatycznej zmianie. Nagła śmierć aktorki osierociła dziesięcioletnie bliźnięta. Sytuacja była tym bardziej bolesna i skomplikowana, że niedługo przed odejściem matki dzieci przeżyły także stratę babci, co dodatkowo spotęgowało ich po-, poczucie utraty. Co więcej, zaledwie kilka tygodni przed tragicznymi wydarzeniami Ania i Piotruś przystąpili do pierwszej komunii świętej, co było ważnym momentem w ich młodym życiu, teraz przyćmionym przez żałobę. Po śmierci Barbary Sienkiewicz dzieci początkowo trafiły do placówki interwencyjnej. Ta dramatyczna kolej rzeczy była wynikiem nagłości zdarzeń oraz, jak wspomniano, braku formalnie spisanego testamentu, który od razu regulowałby ich sytuację prawną i opiekuńczą.
Los osieroconych bliźniąt głęboko poruszył opinię publiczną w Polsce. Wiele osób i rodzin, dowiedziawszy się o tragedii, zgłosiło chęć pomocy oraz zaoferowało przejęcie opieki nad Anią i Piotrusiem. Ta fala wsparcia była świadectwem ludzkiej solidarności i empatii w obliczu nieszczęścia, które dotknęło dzieci. Pokazało to również, jak historia Barbary Sienkiewicz i jej późnego macierzyństwa rezonowała w społeczeństwie. Pomimo, pomimo braków testamentu okazało się, że aktorka, przewidując różne scenariusze jeszcze za życia, podjęła pewne kroki, aby zabezpieczyć przyszłość swoich dzieci na wypadek swojej śmierci. Kluczowe okazało się wskazanie przez nią osoby, która miała stać się ich opiekunem prawnym. Ostateczna decyzja w tej materii należała jednak do sądu rodzinnego, który musiał rozpatrzyć sprawę w sposób kompleksowy, kierując się przede wszystkim nadrzędną zasadą dobra dzieci. Postępowanie sądowe, choć z pewnością niełatwe dla wszystkich zaangażowanych stron, zakończyło się pomyślnie i zgodnie z przewidywaniami osób znających sytuację. Zgodnie z informacjami potwierdzonymi między innymi przez posłankę Wandę Nowicką, która publicznie komentowała sprawę, sąd przychylił się do woli zmarłej aktorki. Opiekę nad Anią i Piotrusiem przejął wskazany przez nią jeszcze za życia pełnomocnik prawny. Decyzja ta ma na celu zapewnienie dzieciom stabilizacji, ciągłości emocjonalnej, bezpieczeństwa oraz spokojnej przyszłości z dala od medialnego zgiełku, który nieuchronnie towarzyszył ich rodzinnej historii. Tożsamość opiekuna jest świadomie utrzymywana w tajemnicy. Jest to kluczowe dla ochrony prywatności rodzeństwa. Umożliwia im spokojne przejście przez proces żałoby po stracie matki oraz adaptacji do nowej sytuacji życiowej bez dodatkowego obciążenia ze strony mediów. Najważniejsze jest to, żeby dzieci znalazły bezpieczny i kochający dom, w którym będą mogły wzrastać, rozwijając swoje talenty i pasje, zgodnie z intencjami i nadziejami ich matki. Ta decyzja sądu zamyka trudny rozdział w życiu Ani i Piotrusia, otwierając przed nimi perspektywę bezpiecznej teraźności i, miejmy nadzieję, pięknej przyszłości.